Będę tańczył przed Twoim tronem i oddam Tobie chwałę. I nic już nie zamknie mi ust. Żaden mur i żadna ściana, największa nawet tama, już nie, nie zatrzyma mnie.
Moje drogie Panie, dzisiaj będziemy rozmawiać o sprawiedliwości, czym jest i jak powinniśmy ją zastosować w swoim życiu. Dzisiaj będę opierała się na wersecie, na wersecie ósmym i dziewiątym Księgi Przysłów trzydzieści jeden. Otwórz swoje usta w obronie niemego i w sprawie wszystkich opuszczonych. Otwórz swoje usta, sądź sprawiedliwie ubogim i biednym wymierzaj sprawiedliwość. Moje drogie Panie, jest wiele, wiele mądrości z Księgi Przysłów trzydzieści jeden, które możemy zastosować w naszym życiu. Czym jest sprawiedliwość? Sprawiedliwość jest definiowana jako moralnie właściwe zachowanie i traktowanie ludzi. Jeśli coś jest ważne dla Boga, to tym bardziej powinno być ważne dla nas. Dla Boga ważna jest sprawiedliwość dla każdego i w każdym miejscu. Bóg wzywa nas nie tylko do zapewnienia sprawiedliwości, ale także do działania w sposób sprawiedliwy. W całej Biblii sprawiedliwe życie jest spójnym tematem. W Księdze Micheasza, rozdział szósty, werset ósmy mówi nam, że oznajmiono ci, człowiecze, co jest dobre i czego Pan żąda od ciebie. Tylko abyś wypełniał prawo, okazywał miłość bratnią i w pokorze obcował ze swoim Bogiem. W innym przekładzie możemy przeczytać, że Pan powiedział wam, co jest dobre i tego właśnie od was wymaga. Czynić to, co słuszne, kochać innych ludzi i pokornie chodzić z naszym Bogiem. Pomyślmy o tym przez chwilę. Wszyscy lubimy sprawiedliwość. Chcemy, aby wszystko w naszym życiu było sprawiedliwe. Uważamy, że ludzie, którzy oszukiwali lub kłamali, powinni zostać ukarani. Może to brzmi trochę ostro, ale, ale tak, to prawda. Chcemy, aby ludzie, którzy popełnili błędy, zostali pociągnięci do odpowiedzialności. Kiedy patrzymy na sprawiedliwość przez moc krzyża, zmienia to nasze spojrzenie na sprawiedliwość i zmienia naszą perspektywę. Ktoś musiał zapłacić za nasze grzechy na świecie. I tym kimś powinniśmy być my sami. Ale zamiast tego Bóg posłał swojego jedynego Syna, aby umarł bolesną śmiercią na krzyżu.
By być ostateczną ofiarą za nasz grzech. I to się nazywa Bożą sprawiedliwością. Zadajmy sobie pytanie, moje drogie panie, czy my stajemy w obronie kogoś, kto, kiedy widzimy, że jest niesprawiedliwie traktowany, czy my właściwie postępujemy w naszym życiu? Jeśli nie, to, drogie panie, zastanówmy się, co możemy zrobić, abyśmy żyły sprawiedliwie. Jeszcze raz powtórzę, czym jest sprawiedliwość. Sprawiedliwość jest właściwym zachowaniem i traktowaniem ludzi. To jest ważne dla Boga. Dla nas też powinno to być ważne. Błogosławię Was, drogie Panie, w tym dzisiejszym wspaniałym dniu. Niech łaska, moc, pokój Boży przepełnia Wasze serca. Niech miłosierdzie wylewa się z Waszych serc. Do zobaczenia jutro.
Jeśli Ci się film spodobał, to możesz zostawić lajka i, i się um, podzielić. Podzielić ze ktoś, co nie oglądał mojej mamy. I zobaczymy się jutro. Pa!